Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Damian Chen, a to oczywiście jest kolejny odcinek na kanale Za Chiny.
You want to import products or services from China, but you don't know how to do it. Visit Smart China and don't worry, we can help you.
Dwa główne wątki na tym kanale to przede wszystkim chińska motoryzacja i produkcja w chińskich fabrykach. Ale proszę Państwa, planuję Was zaskoczyć, dorzucić jeszcze jeden wątek, wątek technologiczny. Jednakże aby ta playlista, ten sektor na kanale ruszył, potrzebne mi chociaż jest jakieś mini studio, które planuję zrobić w naszym mieszkaniu, do którego właśnie się udaję. Zdaję sobie sprawę z tego, że wielu z Państwa tęskni za chińską motoryzacją i dlatego planuję w miesiącu grudniu obrzucić ten kanał nowymi recenzjami, mam nadzieję, że bardzo ciekawych chińskich samochodów. Ale przejdźmy już do tematu dzisiejszego odcinka, który jest nieco związany z chińską motoryzacją. Tutaj zaznaczam, że ja niektóre filmy, właśnie myśląc o chińskiej motoryzacji, nie mówię tylko i wyłącznie o recenzjach, nie mam na myśli tylko i wyłącznie recenzje chińskich samochodów, ale i również tematy poboczne, które się pojawiają na kanale. Proszę Państwa, zaobserwowałem na przestrzeni ostatnich paru miesięcy, że w zagranicznych mediach mamy taki jakby jakiś naskok na Chiny. Mieliśmy już kryzys energetyczny. Teraz mamy niemalże w tym samym czasie kryzys paliwowy i zapowiedź wielkiego głodu. I prawda jest taka, że w większości są to sytuacje, które opierają się na małych, lokalnych incydentach, które to zachodnie media podłapią, napompują, podkoloryzują, obrzucą brokatem i tak Wam zaserwują. O przewidywalnym niedoborze żywności opowiem Państwu na moim kanale drugim, prywatnym, Damian Chen. Natomiast tutaj trzymajmy się zagadnień energetycznych. Może na szybko o właśnie tym kryzysie energetycznym. Proszę Państwa, miał on miejsce, to był lokalny, mały kryzys energetyczny na północy Chin. W miejscu, gdzie mieliśmy nadprodukcję, czyli produkowali więcej rzeczy, więcej towarów niż dotychczas i zabrakło energii, co w pewnym sensie jest dobrą nowiną. I tutaj należy również dopowiedzieć, że to, dlaczego do takiej skali urósł ten problem w zagranicznych mediach, troszkę też winę ponoszą sami Chińczycy. Mam na myśli producentów, którzy wykorzystali to zagadnienie, aby wytłumaczyć opóźnienia w dostawach. Dlatego, że ja już słyszałem nawet, miałem taką sytuację zresztą jedną, że też mi się już tłumaczyli, że niestety mają obsuwę w czasie realizacji zamówienia, bo nie ma prądu w fabryce. No i mieli pecha, dlatego że ja jechałem akurat w okolicy, no może nie tak w okolicy, bo ja tam parę godzinę musiałem zboczyć z kursu, ale mówię, godzina to jest dla mnie akurat na chińskich drogach to jest za rogiem. Tego zboczyłem, podjechałem, fabryka działała, wytłumaczyli to, że no akurat przed chwilą ten prąd wrócił, no i wróciła też setka pracowników.
Dobra, nie rozgrzebujmy tego tematu. Ale dorzucę Wam jeszcze jedną ciekawostkę. To nie jest oparte na żadnych oficjalnych statystykach, ale mówi się na mieście, że samochody elektryczne bardzo obciążają również sieć, a mamy w Chinach boom na EV. A dalej, proszę Państwa, mamy w Chinach teraz wielki kryzys paliwowy. Ale w tym miejscu, chociaż niektórzy reporterzy, i to tak pisane w grubym cudzysłowiu, dorzucili uczciwie, że chodzi o braki, o niedobór oleju napędowego. I oczywiście towarzyszył temu wielki lament w mediach, że co to będzie? Przerwa w łańcuchu dostaw, fabryki staną, nie otrzymamy prezentów na święta, dlatego że wszystko oczywiście jest made in China. Proszę Państwa, ja nie przyglądam się temu jakoś strasznie uważnie, nie zauważyłem żadnych problemów w tym sektorze. U nas tutaj ciężarówki, jak widzę, może nie w większości, ale dość sporo ciężarówek nawet nie jeździ, nie jest napędzana olejem napędowym, tylko gazem ciekłym. Ja nie zauważyłem jakiegoś kryzysu paliwowego w Chinach, ale tutaj trzeba dodać, że faktycznie w ostatnim czasie paliwo troszeczkę podrożało. Niedawno jeszcze płaciłem za 9,2, dlatego że ja leję do mojego baku benzynę 92... O, przepraszam. O, takie coś niedługo będzie na kanale. 92-oktanową. Za takie paliwo jeszcze niedawno u mnie na lokalnej stacji płaciłem, ale to ciężkie, 6, to tak właśnie cyfra diabła, 6,66. Ojejkuś, ależ to ciężkie. W dwóch pakowaliśmy juanów, a teraz już kosztuje 7,48. Na końcu, proszę Państwa, małe ogłoszenie. Otóż postanowiłem po 3 latach mojej obecności na platformie YouTube, że prawdopodobnie jako jeden z ostatnich YouTuberów i również ja założę moje konto na stronie Patronite. Unikałem tego tak naprawdę przez lata, ale szczerze mówiąc, wielu starszych widzów namawiali mnie do tego, abym podjął tego typu decyzję, tego typu ruch. Także jeżeli lubicie to, co tutaj robię na tych dwóch kanałach YouTube'owych i chcielibyście... Oj, tu potrzebuję dwie ręce teraz, aby to opuścić. I chcielibyście, abym podniósł nieco jakość prezentowanych materiałów, to poproszę o zrzutkę na tacę. Znajdziecie link w opisie filmu na moją stronę Patronite. Możecie na przykład zafundować mi raz w miesiącu jedną zupkę chińską lub dorzucić się na paliwo.
Adrian, Sawka została u Ciebie. Weź mi to prześlij kurierem, bardzo Cię proszę. Patronite to taki program służący wsparciu osobom twórczym. Często dlatego właśnie youtuberzy wykorzystują ten program, ponieważ niestety wpływy z reklam, jakie platforma ta nam oferuje, są taką trochę potwarzą. Oczywiście nie muszą Państwo pisać się na miesięczne zobowiązania. Tam jest minimum właśnie 7 zł, które jest opisane jako zupka chińska. Patronite chyba minimum, jakie można podać, to jest 6 zł. Ja dorzuciłem złotówkę, siódemka, szczęśliwa cyfra. 7 zł to jest mniej więcej tyle, ile wydaję czasami, chociaż rzadko jadam zupki chińskie, ale właśnie na zupkę chińską. Oczywiście zupka chińska jest tańsza, jest trochę droższa w porównaniu do cen w Polsce, ale jest tańsza, z tym, że ja lubię dobajerować ją, jakiś boczek dorzucić, czy udko z kurczaka, pokroić warzywka, dodać jajko. Także może kiedyś nagram jakiś krótki odcinek, jaki wygląda przepis na zupkę chińską według Damiana Chena. Także nie muszą Państwo oczywiście pisać się na to miesięczne zobowiązanie. Tam są również cele, do których zachęcam. Kto może ile tego grosza rzucić na tacę, to każda kwota jest mile widziana.
Proszę Państwa, mała poprawka. Niestety okazało się, że portal Patronite nie udostępnia opcji przypominającej zbiórkę. To znaczy nie mam możliwości, aby Wy, widzowie, wsparli mnie, youtubera, kwotą jednorazową w celu uzbierania określonej kwoty na określony cel. Dlatego też musiałem niestety założyć oddzielnie zrzutki, do których macie link w opisie filmu oraz w sekcji komentarzy. Za pomocą tych oto linków otworzycie zrzutkę. Można przelać dowolną kwotę, chyba już od 2 zł, bezprowizyjnie. Jeżeli ktoś ma taką potrzebę, to i również anonimowo, bez rejestracji na stronie internetowej w tym portalu.
Cele dwa, jakie aktualnie ustaliłem, to jeden to jest obiektyw do aparatu Sony, który chciałem zakupić, aby podnieść jakość właśnie nagrywanych filmów. Mam pieniądze na aparat, ale zabrakło na obiektyw, bo obiektyw jest strasznie drogi. Taki, jaki ja potrzebuję. I również drugi cel to jest gimbal, statyw, który do tego aparatu. Ja mam jednego gimbala, który jest do telefonów komórkowych, ale on się nie nadaje pod aparat fotograficzny. No i tutaj też się urodził pewien problem, dlatego że to już są droższe urządzenia. Zachęcam, abyście zajrzeli. Oczywiście, jeżeli uważacie, że mój kanał nie jest wart złamanego grosza, to chociaż zasubskrybujcie go, dodając dzwoneczek ze wszystkim. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zajdzień!